To my tylko powiemy, że zapraszamy was na Instagrama Clout. Oczywiście zaraz wrócimy do dymów, natomiast na Instagramie Clout dowiecie się więcej. Konkurs będzie właśnie dla was i zaraz lecimy dalej z naszym programem.
Muszę na dwa.
No i możecie oczywiście wykorzystać tę chwilkę, zanim maskotka się tutaj pojawi na środku, żeby kupić bilety.
Co wy żeście mu na łeb założyli?
Kupić bilety, ogarnąć pay-per-view. Klaucik, kosmonaucik.
Ja widzę, że piszecie, ale to oczywiście nie chodzi o czat na YouTubie z nazwą dla maskotki, tylko chodzi o to, żebyście nazwali ją na Instagramie.
Ja to se wstanę, bo ja to wam mówię, że ja to nie wierzę, kurwa. To na bank ten ciot, kurwa, się przebrał. No przecież pajaca byś siebie nie zrobił. Zdejmij, kurwa, to. Zdejmij to. Zdejmij to, bo ci rękę wykręcę, kurwa. Zdejmij, kurwa, ten łeb.
Dobra, Marcin, Marcin, spoko.
To nie on?
Nie wiem, ale poczekaj.
Bo mu wyjebie frontal. Weź, odsuń się, odsuń się, kurwa. Odsuń się, odsuń się. Poszedł mi stąd. Kurwa, jebie.
Ej!
Ty kurwa jebana. Wiedziałem, kurwa, wiedziałem.
Ale wyczuł Marcin Najman intrygę.
Szmatę dojechałem teraz. Teraz tej szmacie dojechałem.
Wyczuł pytanie po czym wyczuł?
Zajebiście. Wiedziałem. Czułem to, kurwa. Czułem to, że tu jest tylko jeden tak spierdolony kość, kurwa. Ale powiem wam tak, że tak jak dzisiaj wyłapał, to tylko w tej pierwszej walce wyłapał więcej. Dzisiaj tam dostał, kurwa, ze cztery, kurwa, na łeb. Tak fajnie siadało, a ten łeb jest tak pusty. Patrzcie, jaki to jest pusty łeb, kurwa.
Nic nie siadało, Marcin, jak zwykle twoja fikcja. Bądźmy spokojni, kursy się nie mylą.
Coś pięknego. Pokaż ten pusty łeb. Pokaż, pokaż, pokaż. Patrzcie, jaki to jest pusty. Patrzcie, jaki to jest pusty łeb. Nie wierzyliście mi, to zobaczcie. Zobaczcie.
Marcin, to nie moja głowa, pojebało cię.
Ale powiem szczerze, że tak jak wyczuł to Marcin Najman.
A kogo, kurwa, kto z tym łbem tutaj przyszedł?
To jest założony hełm, Marcinie.
To jest twój łeb pusty, ty debilu.
Pusty jest twój łeb, gruba świnko, która w sobotę odniesie piękną porażkę.
No właśnie widzę, no właśnie widzę. No właśnie widzę. Chodź, chodź, założę ci na łeb, ty kurwo jebano, chodź.
Piąta porażka na czterech galach. Piąta porażka na czterech galach, coś pięknego.
Panie i panowie, nazwę możecie wymyślić konkursową oczywiście.
Czułem, kurwa, że to jest ta szmata.
Następnym razem być może naszą maskotką nie będzie Adrian, może ktoś inny się przebierze.
Gdzie jest mój mikrofon?
Mikrofon?
Dobrze, Adrian, na razie odpocznijcie sobie, zaprosimy was jeszcze potem na scenę, ponieważ wiemy, że rywalizacja Cios oraz Jóźwiak jest bardzo powiązana z rywalizacją.
Mikrofon dla Marcina. Prosimy mikrofon dla Marcina.